Dzisiaj odpowiem na Wasze pytania, jak zawsze będzie bardzo dużo o sprzęcie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to piszcie do mnie, czy w komentarzach, czy w prywatnych wiadomościach, czy na maila. Ja te wiadomości wszystkie naprawdę czytam. Nie na wszystkie jestem w stanie odpowiedzieć, a teraz tak naprawdę odpowiadam na nie w formie wideo, tak żeby każdy miał do nich dostęp, także śmiało piszcie, jeżeli coś Was nurtuje. Czy mógłbyś mi wytłumaczyć, czym dokładnie zajmuje się producent muzyczny, jaka jest różnica pomiędzy nim a DJ-em? U mnie na kanale jest jedno wideo wyjaśniające o tym, czym zajmował się kiedyś producent i czym mniej więcej zajmuje się teraz, także zapraszam Cię do obejrzenia tego odcinka, bo tam dosyć sporo o tym powiedziałem, ale nie mówiłem o tym, jaka jest różnica pomiędzy DJ-em a producentem. Jest to dosyć zasadnicza różnica i tak naprawdę to są dwie zupełnie role. To, że ktoś jest DJ-em, nie znaczy, że jest producentem i odwrotnie, bo tak naprawdę DJ to jest osoba, która gra na imprezie, puszcza gotowe już utwory w pewnej kolejności, którą sobie przygotuje wcześniej, czy po prostu będzie wyczuwała tłum i będzie grała te utwory, żeby ludzie po prostu dobrze się bawili, będzie wyczuwała ich emocje, będzie dobierała w odpowiedni sposób muzykę, tak żeby po prostu tłum za tą muzyką podążał, ale też się ją nie znudził. I tak naprawdę w głównej mierze grają, mogą grać oczywiście swoje utwory, ale grają po prostu gotowe utwory, tworząc jakieś pewne przejścia pomiędzy tymi utworami, łącząc je po prostu w jeden długi miks. Czasem niektórzy DJ-e mogą z racji swoich umiejętności czy korzystania na przykład z traktora, czy z jakichś dodatkowych oprogramowań dodawać coś od siebie tam, ale jakby powiedzmy DJ to jest disc jockey, czyli osoba po prostu tak w skrócie puszczająca muzykę, bo producent jest to po prostu osoba, to jest też bardzo szerokie pojęcie tak naprawdę, bo w skrócie mówiąc producent jest to osoba, która tworzy muzykę, szczególnie jeżeli mówimy o hip-hop czy o muzykę elektroniczną, to producenta uznajemy osobę, która tworzy muzykę, komponuje ją, no po prostu powoduje, że mamy skończony, gotowy utwór. Oczywiście to jest bardzo skrótowe, także zapraszam Cię do obejrzenia tamtego odcinka, w którym o tym dokładnie opowiadam. To, że ktoś jest producentem, nie znaczy, że umie być DJ-em. I to, że ktoś jest DJ-em, wcale nie znaczy, że umie w ogóle jakikolwiek utwór stworzyć, bo tak naprawdę to niewiele ma wspólnego. Tyle, że wiemy, że wielu DJ też jest producentami i odwrotnie. No bo po prostu, będąc producentem, żeby grać muzykę, to zazwyczaj jest się DJ-em. W jakich sytuacjach stosować tryb mid-side, a nie stereo? Tak naprawdę z niego warto korzystać dopiero w momencie, gdy dźwięk jest bardziej złożony, na przykład na grupach instrumentów, na grupie perkusji, Na sumie miksu czy podczas masteringu. Tak naprawdę na pojedyncze ścieżki nie ma takiej potrzeby zazwyczaj w 90 powiedzmy 5% przypadków. Mid-side dobrze na przykład spisze się podczas masteringu, gdy mamy utwór, w którym uważamy, że niskie częstotliwości troszeczkę są zbyt szerokie, także z trybu side można usunąć niskie częstotliwości, przez co one nie będą niepotrzebnie zamulać boków i całego nagrania, a w środku pozostają zwięzłe, skupione i nie będą się rozchodziły. Tak samo można na przykład poszerzyć lekko nagranie, podbijając wyższe częstotliwości w trybie side, zostawiając mid, przez co nagranie nie będzie aż tak jasne. Tak naprawdę po tryb mid-side sięga się dopiero w momencie, gdy zwykły taki tryb stereo czy mono nie sprawdza się, gdy mamy jakiś większy problem, czy to podczas korekcji, czy to podczas kompresji. O, jeszcze jedna sytuacja, w której na przykład mamy nagranie jakiejś ścieżki, szerokie, nagrane w stereo i wydaje nam się, że tylko w środkowych, jakby w mid, czyli w mono, mamy coś, co nam nie pasuje. Możemy to na przykład usunąć lub uwydatnić. A jeżeli chcesz więcej dowiedzieć się na temat trybów mid-side, w kompresji, korekcji, to zapraszam do kursów o kompresji i korekcji. Tam to dokładniej jest wszystko wyjaśnione. Zasycha w gardle od takiego mówienia. Chciałbym zapytać się, jaką wtyczkę orkiestrową najbardziej polecasz? Czy uważasz, że wystarczy sam Kontakt 5? Zależy mi głównie na skrzypcach. I która według Ciebie jest najlepsza wtyczka brass? Sam korzystam głównie z Kontakt 5 i naprawdę tam są fajne biblioteki brzmień i to jest naprawdę bardzo dobry sampler z dużą ilością możliwości. I tak z reguły jest, że jeżeli biblioteka ma więcej gigabajtów, więcej miejsca zajmuje, to jest bardziej realna, ponieważ ma więcej artykulacji, więcej sposobów odegrania dźwięku, ciche, głośne zagrania, także brzmi to realniej. I teraz kwestia, czy potrzebujesz jak najbardziej realnego brzmienia, czy realnego, ale nie z taką aż dokładnością małych niuansów. Na pewno fajną biblioteką, którą zdecydowanie polecam Ci, jeżeli chodzi o Kontakt, jest Symphony Series. Tam mamy brass ensembles, strings ensembles, tam mamy wszystkie instrumenty smyczkowe, instrumenty dęte naprawdę wysokiej jakości, z dużą ilością artykulacji, z możliwością ustalania pewnych niuansów i to naprawdę brzmi bardzo fajnie. Dobry jest jeszcze Session Strings Pro, Emotive Strings, całkiem spoko, także jest trochę tego i na pewno warto po prostu sobie przejrzeć, które najbardziej pasują, no bo każde mają też troszeczkę inne charakterystykę brzmieniowe i inne możliwości, jeżeli chodzi o funkcjonalność, no i też przede wszystkim cenę. Na pewno jeżeli byś kupił sobie komplet 10, nawet w tej wersji niższej, to byś był zadowolony, bo tam miałbyś bardzo dużo różnych brzmień orkiestrowych w samym Kontakcie. Jeżeli chodzi o inne profesjonalne biblioteki, to warto, warto, naprawdę warto rozejrzeć się na East West Quantum Leap, tam są bardzo dobre symfoniczne dźwięki i tam jest fajna rzecz, że teraz można wykupić pakiet subskrypcji, że tak jakby w chmurze ma się te wszystkie instrumenty i co miesiąc się tam płaci pewną opłatę. Nie pamiętam jaką, testowałem to przez sobie miesiąc i to też fajnie działa, tylko trzeba mieć szybki internet. Jeżeli chodzi o darmowe, to na przykład jest Sonatina Symphonic Orchestra, można sobie to pobrać i za darmo korzystać. Nie jest to może tak super brzmiące jak te profesjonalne, płatne biblioteki, no ale to jest za darmo. Link jest w opisie do tego odcinka. Też jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie, bo tego jest dużo i może macie jakieś swoje ulubione, z których najczęściej korzystacie, to piszcie w komentarzach, w co warto zainwestować, co jest niewarte. Gdzie mógłbym znaleźć dobrą gitarę akustyczną, klasyczną, nylonową? Czy będzie ona w kontakcie? Jest coś takiego w kontakcie, ale to no, nie brzmi za dobrze. To jest taka bardzo tania, powiedziałbym, imitacja gitary akustycznej i ogólnie, jeżeli chodzi o gitary, to wtyczkowe gitary, no jednak bardzo mocno odstają od prawdziwej gitary. To jest taka mała namiastka, więc jeżeli chce się, na przykład jeżeli rockowe rzeczy i tam gdzie stricte takie gitarowe granie, no to się nie nadaje. Ale jeżeli chciałoby gdzieś tam w tle pseudo gitarkę uzyskać, to nawet ta z kontakta, która jest no akurat bardzo przeciętna, będzie ok. Tu jeżeli chodzi o gitary, to nie ma na co się nastawiać, bo nie ma dobrych. Ja przynajmniej nie znam, nigdy się nie spotkałem. Jeżeli jakąś fajną macie, to też dawajcie znać w komentarzach. Czy mógłbyś mi doradzić, jaki mikrofon pojemnościowy USB do 400 zł? Czy może lepiej kupić jakiś tani interfejs? Nie, nie warto w tym wypadku przy takim ograniczonym budżecie kupować interfejsu za 200 zł i mikrofonu za 200 zł, bo to mija się z celem. Obydwie rzeczy będą niskiej jakości, więc niekoniecznie ma to sens. Szczególnie jeżeli jak piszesz, że to ma być do voiceoveru i do podcastów, to możesz spokojnie kupić mikrofon USB do 400 zł i to będzie całkiem, całkiem nieźle brzmiało po nagraniu. I takie przykładowe mikrofony T-Bone SC440 USB, on kosztuje około 350 zł. Samson C03U ponad lekko 400, około 400 zł, całkiem spoko mikrofon. Też zachęcam Was jak zawsze do dania znać, co Waszym zdaniem ma sens i w co warto zainwestować, bo tego sprzętu jest dużo, a nie każdy da się samemu przetestować. Także dawajcie znać, to jest naprawdę fajne, że każdy się tu udziela w komentarzach i jakby wymienia się opiniami, bo w ten sposób można się czegoś dowiedzieć Widzowie, wy możecie się czegoś dowiedzieć i ja. Także to jest fajne, że się dzielicie i dziękuję w sumie za to, bo to też jakoś tam wpływa, że chce się oglądać te odcinki, no bo jest i chce się je tworzyć, bo jest komu tworzyć. No taka mała dygresja, pies mi zaczął szczekać. Także to znak, że chyba już za dużo gadam. Także w tym odcinku to jest wszystko. Zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków i subskrybujcie ten kanał. Warto. Trzymajcie się. Cześć.